Zaczniemy od kilku zdań właścicieli i prosiłbym, żebyśmy na tych zdaniach właścicieli skończyli i skupili się na zawodnikach, gdyż to dzisiaj jest ich dzień, więc Marcin, Maciek, proszę bardzo.
Bardzo gorąco dziękujemy za wsparcie. Chciałem pogratulować wszystkim zawodnikom. Mam wrażenie, że to jest jedna z najbardziej udanych gal. Było wszystko, MMA na najwyższym poziomie. Naprawdę gratuluję Wam wszystkim, bo daliście popis. A nawet na majstersztyk. Każda walka niosła ze sobą kapitalne emocje. I dziękuję bardzo mediom, bo media coraz częściej promują zawodników, rozumieją MMA. Coraz więcej nas jest w mediach, za to też również chcielibyśmy Wam bardzo podziękować.
Ja też chciałem wszystkim bardzo podziękować. Udało mi się spod ringu zobaczyć całą galę. To jest pierwsza gala w moim życiu spod ringu. Nie chcę mówić o oczywiście oczywistych walkach. Michał, wiele innych. Chciałbym moje dziękuję zadedykować Różalowi. Wytłumaczę w jednym zdaniu dlaczego. Dlatego, że dokładnie taką postawę, jaką reprezentuję w ringu, reprezentuję ją też w życiu i ja to bardzo szanuję. Dziękuję.